Około 200 dzieci z Rosji pojedzie na obóz wakacyjny do Korei Północnej. Do Korei Północnej. I to nie żart, ale kiedyś to jeszcze był żart, bo jeszcze w Rosji mamy takie, wiecie co, wiadomości, ale oni nazywają się, nie wiem, kłamstwo wiadomości. Jakby od początku wszyscy wiedzą, że to kłamstwo. No taki temat z tej strony internetowej. No i oni napisali jeszcze tam pół roku temu lub rok temu napisali, że dzieci z Rosji chcą wyjechać na obóz wakacyjny do tego Korei Północnej. No i wszyscy wtedy ha, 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 bardzo śmieszne, no <laughs> super, że tak nie jest, super, że to kłamstwo. No i teraz znalazłem taki artykuł, że naprawdę w następnym miesiącu 200 dzieci wyjeżdżą do tej <laughs> z Korei Północnej. No i tutaj gubernator Primorja Oleg Koszemiako powiedział, że około 200 dzieci z Rosji przyjedzie na obóz wakacyjny w Sądowon. Tam to Morze Japończyckie, jakiś w taki sposób nazywa się, a dzieci z tej Korei Północnej na obóz Okean, czyli nazwa tego obozu w Rosji. No i w najbliższej przyszłości planowana jest pierwsza wymiana turystyczna. Pierwsza. A wiecie co? Teraz jeszcze zrobili bardzo łatwy sposób dla tego, żeby rosyjscy turysty mogli po prostu wyjechać, tylko jeśli oni mają nawet tam rosyjski paszport lub tam, nie wiem, zagraniczny potrzebny czy nie, ale wiem, że bardzo teraz łatwo wyjechać do <laughs> Korei Północnej. Z materiału wynikło, że możliwość zorganizowania wakacji dla dzieci z Przymorja w Korei Północnej była rozważana od dawna, ponieważ panuje tam piękna przyroda, świeże powietrze i dobry program rozrywkowy. Jaki <laughs> dobry program rozrywkowy? Drodzy widzowie, po prostu napiszcie to w komentarzach. Jaki może być to program rozrywkowy w Korei Północnej dla dzieci? Ja widziałem te obozy u jednego człowieka. Wiecie co, w jakim to było roku? No tam byli takie obozy. Wiecie co oni robili tam? Nie, chyba wszyscy wiedzą. No i chyba tutaj takie same obozy. Ja nie wiem, po co tutaj jechać. No to do tej Korei Północnej w sensie. A co oni mówią? Jednocześnie dzieci z Korei Północnej również mogły odpocząć w Rosji, <laughs> nawiązać tu nowe przyjaźnie i zapoznać się z rosyjską kulturą. I jeszcze z internetem chyba, ale chyba w te czasy, kiedy Z Korei Północnej dzieci przyjedą do Rosji, chyba nie będzie już żadnego internetu w Rosji też jak i w Korei Północnej. A co te dzieci z Korei Północnej, oni mogą korzystać z internetu? Czy oni mogą, no na przykład, jeśli oni będą w tym obozie, te dzieci z Korei Północnej, z ochroniarzami tymi, bo oni zawsze z tymi ludźmi z automatami, oj, z tymi karabinami, może z karabinami, no. I tutaj też obok dzieci oni będą w taki sposób też, co, nie wiem, codziennie stojać, a nauczyciele, którzy rosyjscy, oni będą jakby korzystać z internetu czy nie, bo jeśli oni będą, to dla dzieci to będzie szok po prostu. Ja nie wiem, no to bardzo ciekawe, w jaki sposób oni będą to robić. Wcześniej Agencja Wiadomości Gospodarczych podała, że Putin zapowiedział rozwój współpracy z Koreą Północną w dziedzinie turystyki. Na sezon letni tworzone są grupy wycieczkowe skupione na wakacjach w koreańskich kurortach nadmorskich. No i to jeszcze nie wszystko. Bardzo szybko jeszcze tutaj zobaczymy, że rosyjscy uczniowie zostaną wysłani na wakacje do Korei Północnej, bo tutaj się teraz cały internet, bo dzieci nie chcą jechać, dzieci nie chcą na te wakacje, wiecie co? Oni po prostu mówią, ja patrzyłem na jeden filmik, gdzie oni mówili, że no nie, my nie pytali o tym, my nie chcieli po prostu tego, my chcieli do innych krajów, a nie do Korei Północnej. No, bo oni wiedzą, że tam coś tam, coś tam, ten. I jeszcze co, dzieci, oni że nie wiedzą, co oni mówią. Oni mogą po prostu powiedzieć coś złego w Korei Północną <laughs> i na zawsze tam zostać. To wielki problem. No i co? Rosyjscy uczniowie będą mogli spędzać wakacje w Korei Północnej, a ich równi. No to widzieliśmy tak teraz. Podczas wizyty delegacji Korei Północnej na Dalekim Wschodzie osiągnięto porozumienie w sprawie ogłoszenia roku 2024 rokiem wzajemnej przyjaźni. <laughs> Rosja i Korea Północna rozwój wzajemnej przyjaźni. No przepraszam. Dwa kraje, które w ogóle nie wiedzą, o co chodzi z tymi słowami, co oni po prostu znaczą te słowa. A jednak dzisiaj, gdy rodzice myślą o wakacjach dla swoich dzieci, raczej nie przychodzą im na myśl obozy w Korei Północnej. Oczywiście, ja wiem, że bardzo dużo Rosjan nie mają mózgu w głowie, ale po prostu mają, ale jego nie używają. No, Przepraszam, o Korei Północnej nawet tacy ludzie nie myślą, nawet Rosjanie. No co, to po prostu jeszcze chyba oni coś tam mają w tej głowie. Tymczasem Międzynarodowe Uzdrowisko Sądowon od kilkudziesięciu lat przyjmuje gości z całego świata. Ten obóz dla dzieci został otwarty w latach 60. XX wieku. Songdowon położony jest w otoczeniu sosen, tuż przy plaży w mieście Wonsan, nad brzegiem Morza Wschodniego, czyli Japońskiego. No i w taki sposób wygląda ten, patrzcie, jakby całkiem nieźle, no. Jakby odpoczynać, wszystko w porządku. Na terenie obiektu znajduje się park wodny, no i tam bardzo dla piłka nożnej, i won siatkówki, koszykówki i tak dalej. Wszystko oni mają, wszystko tam są, ale tutaj, wiecie co, oni pokazywają, że oni tam nawet w Dendy grają w ten. Ja tutaj, no patrzcie, okej, jestem na przykład dzieckiem z Rosji, tak? Gram codziennie w jakiś, nie wiem, tam GTA, tam GTA 5 albo coś takiego, tak? Gram z siebie, gram i tutaj i trzeba wyjechać do Korei Północnej, no i zagrać tam w Dendy. Jakby co graliśmy tam, nie wiem, bardzo, bardzo dużo lat temu, tak? I wiecie co? Oni mówią, że to jest Sengdowon, ale tutaj wszystko po angielsku. Billy, Jimmy. To też bardzo ciekawe. No i tutaj mówią, że вот w taki sposób to wszystko wygląda. Tutaj jest Kim Chen Un tutaj odpoczyna sobie, patrzcie. To miejsce, ten obóz używają dzieci urzędników tych Korei Północnej. Jakby aż tak pięknie. No i jestem w szoku. No i tutaj mówią, że patrzcie, ile dzieci. A tutaj mówią, że wszystko w porządku. Powietrze bardzo świeże. Plaża bardzo super wygląda. Wszystko super. Jak w Związku Radzieckim. <laughs> Ale brakuje tylko internetu, napisali. No, brak internetu chyba i w Rosji za chwilę będzie, więc ja nie wiem, ja po prostu w szoku, że Rosja teraz chce połączyć się z tej Korei Północnej, w sensie, że w ramach turystyki i tak dalej. No i w wojskowym też. Jestem w szoku. Napiszcie, co myślicie o tym w komentarzach, bo ja po prostu nie wyobrażam sobie, jak to możliwe. Cóż, dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku, dziękuję bardzo za subskrypcję na mój drugi kanał, gdzie znajdują się codzienne odcinki. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!